Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lewan, a to kolejna modyfikacja, która nazywa się More Furniture Mod. Zapraszam do oglądania. Ok, więc jak widzicie, modyfikacja dodaje nam do Minecrafta... E, nie, zaraz, cofnijmy się trochę. Wytłumaczę wam, czemu mnie przez dwa tygodnie albo tydzień nie było na... E, e, w ogóle nie przesyłałem filmów, ponieważ miałem mały problem ze szkołą. Mały, no powiedzmy, czyli wiecie, że trzeba było troszeczkę już tutaj, e, jakby to powiedzieć, no e, kartkówki i tak dalej, posłuchać, no wiecie jak to jest. Postaram się teraz w weekendy coś wrzucać, a nawet w tygodniu jak będę miał coś nagrane. No, to chyba to tyle z tych informacji. No to wtedy zaczynamy. Jak widzicie, do Minecrafta doszły nam no pięć piecyków. Zaraz wam jeszcze wystawię tutaj ten normalny, żebyśmy zobaczyli, czym się weźmy. E, dobra, wiesz, weźmy połowa. Ok, i czym się różnią te wszystkie e, piecyki? Pierwszy piecyk oczywiście normalnie, jak widzicie, normalnie leci. Ironowy, to jest ironowy piec. No to to już jest bardziej skomplikowany, czyli tutaj możecie sobie na przykład dwa staki mięsa włożyć, dwa staki węgla. Już wam pokazuję, o co chodzi. Wiecie, widzicie, szybciej, no i macie więcej miejsca, możecie, jak macie dwa staki żelaza, możecie sobie włożyć, no i przetapia się. Nie będziecie marnować tutaj czasu, żeby włożyć do piecyka ten i ten. I jak tu będzie stak, to będzie tutaj następne się robiło. No i tak dalej. Sorry, zapomniałem nagrać crafting wszystkich przedmiotów, więc to pewnie będzie gdzieś tak po środku. Po środku filmu walne. Albo po prostu pod koniec, jak wszystko, e, jak wszystko, wszystko przedstawię. To proszę bardzo. Tutaj macie crafting ironowego, czyli żelaznego piecyka. Po prostu piecyk i osiem żelaza, bodajże.
Tak. Gold, czyli złote, to iron będzie potrzebny, czyli żelazny piecyk i też osiem. Żeby zrobić obsydianowy, będzie potrzebny też ironowy, ale obsydian za to. Jeszcze, jeszcze diamentowy. Diamentowy to z golda się robi, czyli ze złotego. No i diamenty oczywiście. A ten chyba nether, tak to się pisze. Tak, tutaj jest. Się robi z piecyka normalnego i osiem netherracków. Tak, to zapraszam do dalszego, do dalszej modyfikacji. Następnym to jest gold, gold piec, czyli złoty piec. Troszeczkę lepszy od ironowego, a ponieważ ma więcej miejsca i jest chyba szybszy. Tak, szybszy, jak widzicie, zasuwa. Oj, zasuwa, mocno zasuwa, tylko niestety po jednym to robi, ale da radę. Tutaj jak widzicie jest więcej miejsca, to jest, oj, diamentowy mie-, ten, diamentowy piecyk. I jak włożymy, oczywiście będzie się robić jeszcze szybciej niż gold. Ups, troszeczkę za dużo. Powiedzmy tyle, o. Jak widzicie, więcej miejsca jest. To samo tutaj, tylko tutaj jest tak, że jest cztery miejsca na ten. Dwa są po prostu cztery osobne. Dwa sloty są osobne u tym, w, w tych pierwszych, tutaj gdzie się mięso wkłada, a tutaj normalnie się przytapia i to na dwa, na dw-, na dwa baty, tak można nazwać, leci. Ten piecyk jest troszeczkę dziwniejszy, bo jak widzicie, poczekajcie, weźmy sobie pięć mięska. Ja nie mogę trafić. E, pięć. No jak widzicie, nie możemy węgla nigdzie włożyć. Teraz wam wyjaśnię, po co mi ta zapalniczka. No po prostu jak netherrack. Netherrack się bardzo dużo, długo pali. Podpalamy. Jak widzicie, płonie. Tylko to mm, naprawdę wolno leci. Dlatego jak ktoś naprawdę ma dużo czasu, lubi sobie pobudować, a żelazo mu nie jest bardzo potrzebne, no to może zainwestować w takie tutaj taki piecyk i to się będzie cały czas palić. Możecie sobie to jakoś zabezpieczyć. No. Jak widzicie, tutaj już jest zrobione, tutaj też. To na tyle na tą modyfikację. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, a także subskrybować mnie, mój kanał, tak. To do następnego odcinka. Na razie.